Cześć i witajcie, z tej strony Kudłaty i powracamy z serią Hardcore. I tym razem będziemy grać sobie na eksperymentalnym snapshocie, gdzie oczywiście mamy Wardena. I właśnie wyzwanie będzie takie, żeby w tych najbliższych odcinkach znaleźć to miasto, znaleźć Wardena oraz e, takim głównym celem będzie przeżycie, żeby nas Warden nie zabił, oraz zdobycie nowego zaklęcia. E, nie będziemy oczywiście tutaj brać pod uwagę, żeby go zabić na hardkorze, bo raczej moja pierwsza walka z Wardenem i to w dodatku na hardkorze by się skończyła śmiercią, a tego raczej byśmy nie chcieli. Ewentualnie jak będę chciał zakończyć hardcora, czyli po prostu, nie wiem, zacząć na innym świecie, to wtedy będziemy mogli naj, najwyżej sobie z nim zawalczyć i może akurat nam się uda przeżyć. Dobra, bo już tu widzę, że zaraz będzie południe, bo się trochę rozgadałem, a tutaj wstęp nagrywam już trzeci raz, <laughs> więc trochę tego czasu mi em, zleciało. Na szybko tutaj wezmę sobie podstawowe jakieś rzeczy i ogólnie będziemy musieli tak naprawdę wyruszyć w podróż, bo zazwyczaj e, te miasta Deep Dark i ten cały biom możemy znaleźć w okolicach tych takich wysokich, ośnieżonych gór. E, Nie pamiętam dokładnie tych wszystkich górzystych nowych biomów, więc ogólnie musimy jakieś góry nowe znaleźć, bardzo śnieżone, i tam raczej pod nimi możemy znaleźć biom Deep Dark, bo tak zazwyczaj to się generuje. Jak na razie bardzo dobrze idzie. Mam tutaj właśnie owieczkę, e, którą zabiłem, bo tutaj spadła i zdechła, ta czwarta, więc będziemy mieli już łóżko, więc w nocy nie zginiemy. Dodatkowo tutaj e, zabiłem coś, jakieś drzewka wziąłem, tego nie chcę. I znalazłem węgielek, jak kopałem kamień, chyba szesnaście sztuk tego węgielka znalazłem, patrząc na tym, że akurat mi wyszedł cały stak e, tutaj pochodni. Czekajcie, weźmy to tak. Chodźmy tutaj e, na górę jeszcze. I chciałem poruszyć temat... O, jest znowu węgielek. Chciałem poruszyć temat o surviwal na modach, bo wiele razy pytaliście, kiedy ta seria znowu powróci. Serio, tak długo to będzie trwało. Konkretnie, dobrze jak wiecie, nie tak dawno była miesięczna przerwa u mnie na kanale, taka nieplanowana. A przed tą przerwą właśnie wróciłem ze survivalem na modach, gdzie tak naprawdę tylko dwa odcinki zdążyłem nagrać. No ale będę chciał z tym wrócić, bo teraz jak widzieliście ostatniego czasu nagrywam bardziej takie rzeczy związane z aktualizacją jeden kropka dziewiętnaście. Bo jakbym tego nie zrobił teraz, w najbliższym czasie, to później te filmiki byłyby już po terminie tak naprawdę. Bo, bo nie byłoby sensu nagrywać o nowościach, jakie mają być w jeden kropka dziewiętnaście, w sensie o planowanych nowościach lub jakichś tam przeciekach, skoro byśmy to już mieli w snapshotach. E, więc po prostu by mi tylko pozostało nagranie snapshota i tylko tyle. A tak to bynajmniej teraz przed tymi snapshotami mieliście trochę na kanale takich e, fajnych filmików właśnie związanych z jeden kropka dziewiętnaście. Też tak szczerze mówiąc kilka filmików mi odpadło związanych z Wardenem, bo akurat gdy miałem je zaplanowane, to wyszedł właśnie ten eksperymentalny snapshot, to spowodował, że nie było sensu nagrywać jakichś tam rzeczy i ciekawostek związanych z Wardenem, skoro już to e, zobaczyliśmy w snapshocie i gdzie ja właśnie nagrałem ten snapshot. E, mięsko, mięsko. Zrobimy tutaj sobie piecyk i tutaj się prześpimy. Bo także tutaj mamy węgielek. Czekajcie, to kładziemy tak. E, tutaj sobie weźmiemy to. Zrobię jeszcze sobie na szybko piecyk. Wykopię węgielek, przepalę mięsko i widzimy się rano, jak już stąd będziemy się wynosić. Uuu, tam już zombiaczek do mnie idzie i creeperki dwa. W samą porę się położyłem. Dość późno poszedłem spać z tego względu, że tu sporo tego węgla było do wykopania. I tam widzę ramę portalu, więc wybierzemy się, bo tam można nawet czasami fajnego koksa znaleźć. Eee, świnek tutaj jest sporo, więc je sobie zgarniemy jako jedzonko. I chyba bym je tutaj sobie od razu przepalił, skoro mamy już tutaj piecyk. Dawaj mi to, muszę szybko coś zjeść. No, myślę, że tutaj zabiję świnki, przepalę je i zaraz się widzimy koło portalu. Jednak tam tylko były dwie świnki oraz dziabnąłem sobie jednego creeperka. Nie wybuchł mi, nic mi nie zrobił, więc kij mu w oko. Tam widziałem, że są jakieś świnki, więc weźmiemy sobie od nich sobie jedzonko. I jestem bardzo ciekaw, czy będzie coś fajnego tutaj. Bym chciał jakieś narzędzie z fajnym zaklęciem, bo takie się tutaj trafiają. Ehm, no dobra, to może być, bo i tak jesteśmy w nic nie ubrani, więc dawaj mi to i to. Coś zawsze na początek. I chyba tutaj nic więcej nie ma. Blok złota? A, dobra, nieważne. Ostatniego czasu sobie myślałem nad pewną fajną rzeczą. Konkretnie, skoro będą wychodziły snapshoty do jeden kropka dziewiętnaście i jak będą jakieś dość fajne nowości, to ogólnie lubię je przetestować w taki sposób, żeby grając sam na czystym survivalu. Więc może będziemy robić tak, że seria Hardcore będzie polegała na tym, że będziemy grać, e, na tej serii na snapshotach do jeden kropka dziewiętnaście. E, nie wiem, czy ktoś takie, taką serię nagrywa na YouTubie, ale myślę, że to nawet jest dość fajne połączenie. Zwłaszcza, że jak zginiemy, to możemy sobie od nowa zacząć, bo trzeba brać pod uwagę to, że, e, zazwyczaj jak przechodzimy z jednego snapshota na drugi, to może być problem to, że świat może nam się uszkodzić. A jeżeli chodzi o serię hardcore, gdzie jest łatwo zginąć i już nie odzyskamy tego świata, więc to jest dość takie sensowne właśnie robić na snapshotach hardcora, ponieważ na luzie będziemy mogli się przejść do następnego snapshota, gdzie nie będzie właśnie tego ryzyka, że może nam świat się zepsuć. Ile tutaj zwierzątek jest na tych górskich polanach. Znalazłem tutaj bardzo fajną jaskinię, która jest tam i sobie pójdziemy, ponieważ, y, jest tam potrzebne żelazo. Tutaj powyrzucałem niepotrzebne rzeczy, przepala mi się mięsko w dużych ilościach, więc w międzyczasie tutaj sobie kopałem, znaczy rąbałem drewno, żeby nie marnować czasu. I już to mamy i tutaj też, więc to wykupujemy. Mam sporo tego mięska, bo tych zwierzątek mimo wszystko jednak nam się trafiło. Tutaj osiem tego, Tutaj damy węgiel, to tak, żebym miał wszystko po kolei. I tutaj mam jeszcze rzeczy te pierwsze, które pójdą do zjedzenia. Tego nie chcemy. Musimy chyba pójść... O, tam była miedź. Dobrze, że nie wpadłem do wody, <laughs> bo bym musiał płynąć teraz przez to wszystko. Muszę tam się przedostać na tamtą stronę, żeby nie płynąć przez wodę, tylko od razu bym sobie skoczył. Tutaj jest jakieś wejście, ale je sobie ominiemy. Dobra, stąd myślę, że mogę sobie skoczyć na luzie. Czy to jest jakaś warstwa wodonośna, czy coś mi się zdaje? Już mamy tam pajączka na dzień dobry. Chodźmy pomału, delikatnie. Jak to wygląda? Tam ośmiornica ta świecąca wisiała sobie w powietrzu. Eee, oj, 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 jaka tam jest impreza. Czemu tak to wolno idzie? Oj, oj. Dobra, czekaj, czekaj, czekaj. Daj mi wziąć mieczyk. Nie! Zaraz mi na łeb spadną. A, woda go pcha. No i bardzo dobrze. Mamy pierwsze żelazo. A nie, tutaj mamy miedź. Musimy to szybko sobie stąd wziąć. Bierzemy pochodnie, bo chyba zapada już wieczór, bo na dworzu tak, już się tam szaro robi. A, no to nie ta pochodnia była. Yy, daj mi tutaj coś, bo mnie zaraz szlak trafi przez tą cholerną wodę. Tak, tak, tam. Ż- żelazo, nie żelazo. Miedź też sobie wezmę. E, może coś sobie wybuduję, jeżeli przeżyję. Wyjdziemy tutaj z powrotem, gdzie była ta podwodna, nieplanowana impreza. Ty dziadu kalwaryjski, jak ci trzasnę w te kości, to się rozlecisz. A się zlękłem, bo się nie spodziewałem tego. Nie dokończyłem mojej myśli, czyli chciałem wejść tam, gdzie wcześniej spadliśmy, bo tam było pełno potworków. Czekajcie, muszę coś zjeść. Bo jeżeli ten szkieletor znowu mi tu wyskoczy na ryj, to możemy tego nie przeżyć. Dobrze, że tam woda była na dole, ja pierdzielę. Yy, musimy to zrobić może po cichaczu. No przecież! To jest aż
Surprise, motherfucker.
niemożliwe! No nie, ja po prostu w tak się nie bawię.
A few moments later.
Eee, zostawię to bez komentarza, bo po prostu to aż było niemożliwe, że tak to się skończyło. Dobrze, tutaj jest tyle zwierzątek na dzień dobry, tylko rączką to ja je będę trzy dni bić, więc <laughs> znowu musimy od początku zaczynać. Tam jeszcze owieczki są. Dobra, widzę, że kolejny początek dobrze się zaczyna. Mam nadzieję, że nie skończy się tak samo jak poprzedni. Ja tutaj sobie do was gawędzę, mówię o rzeczach, tutaj, które mnie tu spotkały, a ja patrzę, że nagranie nie było włączone. Konkretnie mówiłem, że tu bardzo sporo zwierzątek jest. Zobaczcie, ile ja już tego tutaj mam. A jeszcze tutaj, yy, jeszcze kuraki tu się zrespiłem. Muszę sobie zrobić, o, skończył mi się mieczyk, kamienne narzędzia oraz muszę sobie zrobić yy, piecyk, żeby to wszystko sobie przepalić. Że to jest jaskinia. Giń, kuraku, koguciaku jeden. Jeszcze tutaj te trzy sztuki sobie dziabniemy. Dawaj mięcho.
Yy, tam kątem oka mogliście widzieć, jakaś jaskinia jest, więc będzie i kamień i mam nadzieję, że także tam jakiś węgielek lub żelazo na początek będzie, żebym przypadkiem nie musiał iść do jaskiń. Teraz tak sobie myślę, że popełniłem błąd, że zginąłem z tego względu, że skoro miałem trochę tego żelaza, około chyba dwadzieścia sztuk tak na oko patrząc, to mogłem tak naprawdę zrobić sobie jakąś tam zbroję prowizoryczną, żebym tam <laughs> tak szybko nie zginął, a to dupa tak naprawdę. Zbyt tutaj byłem otwarty na nowe przygody. Jak to tutaj wygląda, to chyba nie jest jaskinia, tylko takie trochę podziemne jezioro na powierzchni. Albo w dolinie, może bardziej tak. Mam już osiem kamienia, więc szybko sobie zróbmy piecyk, bo jestem już na tyle głodny, że nawet nie mogę biegać. Jeden węgielek, dobra, weźmy na razie drewno. Tutaj akurat mam od razu węgielek, więc będzie i na pochodnie, i żeby sobie szybciej mięsko przepalić. Gdzieś zombiaczek się palił, ale kij mu w oko. Jednak tutaj niby jest jakaś jaskinia, tak szczerze mówiąc, ale strasznie zalana wodą. Ale tam jeszcze widziałem yy, węgiel, o tam na górze. Jednak może tam na dół pójdziemy. Yy, <laughs> Nie wiem, może po to, żeby zginąć znowu, a tego bym nie chciał. Dawaj, przepalaj się szybciej. Mój ekwipunek wygląda tak, więc szału nie ma. I właśnie tam pójdziemy. Jeżeli naprawdę teraz znowu zginę, to mam ogromnego pecha, tak szczerze. <gasps> No nie! Ledwo co tu wlazłem, już creeperek prawie mi wlazł na twarz i tam usiadł mi na niej. Paszą wąt, zielony ogórasku. Nie będziemy dzisiaj kłócać nikomu na ryj. A kysz, a kysz. No weź sobie wybuchnij, ja się nie chcę z tobą bawić. No, bardzo dobrze. Musimy tu sobie od razu oświetlić, żeby nic mi się tutaj nielegalnego nie pojawiło. Węgielek w dużych ilościach. Mm, to bardziej bym sobie zostawił poza odcinek, jeżeli przeżyję. Bo ten... E, jakieś żelazo bym chciał tutaj znaleźć. Coś mamy więcej tutaj? O, tutaj mamy wieśniaka zombiaczkowego. Chodźmy może na tą stronę. Czemu? O, tam jest żelazo, po tamtej stronie. Ej, chwileczkę. Czy ja nie mam shaderków włączonych? A, bo to jest eksperymentalny snapshot. <laughs> Dobra, nieważne, ale teraz faila zrobiłem. Jednak trochę biorę tego węgielka, no bo patrząc na to, że mamy tutaj zmienioną tą mechanikę pojawiania się potworów, w zależności jakie światło, więc to można bardzo dobrze wykorzystać, zwłaszcza że gramy na hardkorze i będę po prostu bardzo dużo pochodni stawiał, żeby nie było jakiegoś jumpscare'a mi za plecami. Eee, na razie niech będzie tak. Klekotku, co już mnie gryziesz? Pająkiem sobie powalcz. Ja bym go pobił, ale on mnie tutaj może zjeść. Najpierw tego czworokątnego pająka zjedzmy. No co to miało być? No chyba sobie żartujesz. Ale mnie już wkurza.
Co? Co to w ogóle? No nie, mam pół serduszka, dziadu! No po prostu ja w to nie wierzę. I zaraz pod wodą gdzieś pewnie zginę. Płyń szybciej, płyń szybciej, płyń szybciej. O, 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 kolumna bąbelkowa, dawaj powietrze, dawaj powietrze. Dawaj, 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 nie, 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 na dół! Nie! Do góry, do góry, do góry, do góry. Ty płyniesz, czy co ty robisz? Eee, jest poważny problem. Proszę, nie! No po prostu nie, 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 nie.